Najlepszy klub w mieście, The Club, zaprasza na walkę Grzegorza Soszyńskiego o pas IBF America.
Cześć, tu bokser zawodowy wagi półciężkiej Grzegorz Soszyński. Przyleciałem do Stanów, aby dostarczyć wam niesamowitych emocji w ringu. Będę walczył z Rajko Sandersem o pas IBF America. Nikt go nie położył jeszcze na deski. Postaram się zrobić to ja. Dam z siebie wszystko, aby ta walka utkwiła w waszej pamięci na długo. Ale będę potrzebował waszego dopingu. Jestem z Zakopanego, więc najbardziej liczę na was, całą Polonię i wszystkich górali.
Walka odbędzie się 31 marca o godzinie 7 wieczorem we wspaniałej sali The Club przy 4829 West 77 w Burbank. Bilety do nabycia w The Club oraz w biurach International Perfect Trading. Informacje pod numerem 708 924 9250 708 924 9250.
Światowe Jaworki, prowincjonalna Szczawnica. W Chochołowskiej posprzątane. Szokująca wystawa Ireneusza Benca.
Czy musimy rozumieć tak wszystko naprawdę? Czy my rozumiemy tak w ogóle wszystko do końca?
Ostatnie skoki w tym sezonie. Jan Łacek, sołtys Murza Sichla. Jaworki i sąsiadujący z nimi przysiółek Biała Woda to miejsca, które słyną nie tylko z wielu atrakcji turystycznych. To tu postanowili wybudować swoje domy znani jazzmeni Jarosław Śmietana, Nipi Noja, Nigel Kennedy czy Piotr Wyleżoł. Ten wysyp gwiazd na pienińskim niebie rozpoczął Wieńczysław Kołodziejski.
I potrzebowałem jakiegoś takiego cichego miejsca, które mi, a tu mi przypomniało Moje dzieciństwo, piękne dzieciństwo, myślę, to jest to miejsce i z tego się nie ruszam.
Mógł tu bez przeszkód realizować swoje marzenia. W zabytkowej bacówce przeniesionej z hal otworzył znany dziś klub jazzowy, Muzyczną Owczarnię. To właśnie ten klub zaczął przyciągać sławnych muzyków. Mieszkańcy Jaworek są otwarci na nowych mieszkańców. Może dlatego, że po niechlubnej akcji Wisła, w czasie której wysiedlono stąd rdzennych mieszkańców Łemków, wszyscy są tu przybyszami i chcą sobie pomagać.
Mogę śmiało powiedzieć, że są to ludzie do życia, w ten sposób powiem. A przewiduję, że i mieszkańcy akurat no, cieszą się z tego względu, bo akurat za takimi powiedzmy no, sławami sceny polskiej i zagranicznej, no też jedzie powiedzmy no, masa ludzi, gdzie akurat chcą ich słuchać. Także tutaj ludzie też mają pozytywny taki odbiór tego, gdzie ci ludzie mogą zamieszkać na prywatnych kwaterach, w pensjonatach. Także no wiadomo, zdajemy sobie sprawę, że Jaworki no kiedyś rolnicza miejscowość, dzisiaj już turystyczna.
Do tego znacząco wzrosła cena ziemi. W Białej Wodzie wszystkie działki budowlane zostały już dawno wykupione. Niestety władzom gminy Szczawnica ciągle jeszcze daleko do poziomu, jaki reprezentują jej nowi mieszkańcy, artyści o światowej sławie. 24 marca w czasie koncertu Nigela Kennedy'ego w Szczawnicy planowano wręczyć muzykowi tytuł honorowego obywatela miasta. Niestety w ostatnim momencie, bez uzgodnienia z muzykiem, zmieniono termin uroczystości.
Na koncercie w Dworku Gościnnym jest to niemożliwe. Z prostej przyczyny, że regulamin czy statut dotyczący Honorowego Obywatela nakreśla pewne ramy. Musi to być uroczysta sesja, wręczenie, czyli sesja ogólnodostępna, czy wręczenie tytułu przez przewodniczącego i przez burmistrza po wcześniejszym przeczytaniu laudacji.
Na uroczystości bez honorowego gościa nie przeczytano również listu skierowanego do wszystkich zainteresowanych, w którym muzyk wyjaśniał przyczynę swojej nieobecności. W zamian można było wysłuchać koncertu artysty o zupełnie innych zdolnościach.
Pod papugami jest szeroko neglowani bar nad szklaniczkami.
Szczawnica ma do tej pory jednego honorowego obywatela, Tadeusza Bednarskiego, pisarza, który zajmuje się m.in. historią Szczawnicy i okolic. Obszerniej na ten temat w najnowszym papierowym wydaniu Tygodnika Podhalańskiego. Dolina Chochołowska to miejsce chętnie odwiedzane przez turystów.
Od lat wielką miłością darzymy tą właśnie dolinę. Pomijając, prawda, już różne historyczne aspekty tej sprawy, chociażby ciągłe wizyty naszego nieodżałowanego papieża Jana Pawła II, prawda? Ale same widoki są przepiękne.
W zeszły weekend spacer w Dolinie Chochołowskiej utrudniały końskie kupy i bardzo zły stan drogi prowadzącej do schroniska. Turyści, którzy zaalarmowali Tygodnik Podhalański, narzekali na brud i odchody zalegające na szlaku.
Konie były, jest i będą, jak będą jeździć, no to wiadomo, że zaś ta kupa, ale Znowu ja wiem, czy to telu przeszkodza komuś jak. No. A przyjdzie pani, siądzie w bryczkę, czy w sanie, to ja nie będę zaraz kupę sprzątał przy pani, bo mi powie, jedź pan jak, ba muszę później sprzątnąć, albo czasami przymarznie, no to jak jest konie, no to wiecie, tak i gadałem, gdzie drzewo się rąbie, to drzyzgi lecą, nie?
Dolina Chochołowska i jej otoczenie jest dumą górali. Choć teren ten leży w obrębie Tatrzańskiego Parku Narodowego, jego właścicielem jest wspólnota uprawnionych 8 wsi.
Powstała w 1819 roku, no to już jest 193 lata temu. I kiedy przymierzały się chłopy do wykupu tu lasów, bo to nie było z nadania, nie było żadnych przywilejów, tylko to była wykupiona własność z myślą o tym, żeby skorzystać z tej własności przez lata, później przez wieki, no i może bo się że następne pokolenia będą korzystać z tej własności. I druga sprawa to była sprawa własności i wolności. Myśmy byli w tym okresie pod zaborem austriackim i chcieliśmy się po prostu czuć jako właściciel terenu, który nie odrabia pańszczyzny.
Udziałowcy wspólnoty prowadzą na jej terenie kulturowy wypas owiec, gospodarkę leśną i dominującą dziś działalność turystyczną. Samych fiakrów jest tu 15. Każdy z nich płaci za roczną licencję 3,5 tysiąca złotych.
Jeżeli jest to wspólnota, jeżeli poczuwają się do tego, że są właścicielami, prawda, to i ta odpowiedzialność za utrzymanie czystości, porządku, bezpieczeństwa na szlakach i tak dalej.
Na takie niedociągnięcie, niedbałości reagujemy błyskawicznie. Było mocne posiedzenie, była wymiana zdań, było odczytanie regulaminu, umowy zawartej między fiakrami, bo to głównie chodzi o naszych wozaków, którzy się nie zdyscyplinowali w tym czasie, ale pokazali swoją twarz ten sam dzień, co było posiedzenie, było pięknie wysprzątane i deklaracja, że już takiej rzeczy się nie powtórzy.
A ja bym się wstydził pokazywać czegoś takiego i zrobienia wystawy z czterech bohomazów. Zasłużony działacz kultury z Warszawy.
Dzieła ukazują wolność artysty.
Dzieło zniszczenia wciąga, przywodzi na myśl wydłubywanie
Ula.
Poranione, poddane zabiegowi destrukcji obrazy Ireneusza Benca prowokują, przerażają, zasmucają, ale przede wszystkim zmuszają do wejścia w jego świat.
pluszowemu misiowi oczka. Sprowadzam równomiernie tarlam się w ciepłej cuchnącej, mokrej od palącej skórę mazi.
Nie ma tu miejsca na bierne oglądanie.
Jak małe dziecko w ciepłej kałuży. Miłe uczucie dzieciństwa wraca na chwilę. Taki eksperyment, coś takiego, przywołuje w ogóle wspomnienia, jakoś tak w człowieku wzbudza jakieś nowe namiętności, prawda? Ale też i oburzenie, bo jak poczytamy tutaj wpisy do książki, to od bardzo dobrych, zupełnie skrajnie negujących taką postawę. No ja się nigdy nie, no starałem się kiedyś, ale teraz już nie. Piękne obrazy. Nie ma pięknych. Są dobre, mądre. Bo w ogóle sztuka albo jest mądra, albo jej w ogóle nie ma.
Wystawa jest wspólnym dziełem artysty i jej kuratora. Obrazom towarzyszy tekst z taśmy odczytywany przez malarza.
Dzieło zniszczenia wciąga, przywodzi na myśl wydłubywanie pluszowemu misiowi oczka.
Rozprowadzam równomiernie wodę.
Jest to istotny element tej ekspozycji.
Taplam się w ciepłej, pachnącej, mokrym lnem parą skórą Marii.
Sposób, w jaki obrazy zostały pokazane, nadaje im nową jakość.
Jak małe dziecko w ciepłej.
Obrazy są zawsze płaskie. One mają lewą stronę i prawą stronę. I ja postanowiłem pokazać te obie strony, dlatego że w tekście i w tym procesie te dwie strony są bardzo ważne, nakładają się na siebie. Drugim elementem to jest to, że te obrazy mogą emitować inne obrazy na ścianę poprzez proces naświetlania.
Wystawę można oglądać jeszcze tylko do 1 kwietnia w Miejskiej Galerii Sztuki w Zakopanem. W miniony weekend na Wielkiej Krokwi w Zakopanem odbyły się drużynowe i indywidualne Mistrzostwa Polski w skokach narciarskich. Słoneczna, wiosenna pogoda okazała się niezbyt przychylna dla zawodników i organizatorów. Duży wpływ na wyniki i przebieg zawodów miał zmienny, porywisty wiatr. Parokrotnie przerywano skoki i opuszczano belkę startową. Zwycięzcą zawodów został Kamil Stoch. Mimo niesprzyjających warunków w obu skokach przekroczył granicę 130 metrów.
Ten drugi skok był dużo gorszy niż ten pierwszy, bo był za bardzo skierowany do przodu, ale na moje szczęście miałem bardzo dobre warunki i to mi pozwoliło na uzyskanie takiej dobrej odległości.
Drugi był Bartłomiej Kłusek. Brązowy medal zdobył Dawid Kubacki. To ostatnie zawody w skokach w tym sezonie. Dobry moment do podsumowania pierwszej zimy bez Adama Małysza.
Wszyscy byliśmy niepewni, czy utrzymamy ze względu na poziom sportowy, czy utrzymamy zainteresowanie kibiców tą dyscypliną sportu. Myślę, że ten sezon wypadł dobrze, że spełnił oczekiwania kibiców. Nawet mogło być ciut lepiej, ale za to jest perspektywa na przyszłość. W związku z tym mamy wyraźnego lidera, mamy Kamila Stocha, mamy dość mocną grupę, która go wspiera.
Choć zawody były interesujące, to trybuny świeciły pustkami. Jedna z przyczyn to na pewno brak promocji. W Zakopanem trudno było znaleźć informacje o tym dwudniowym święcie sportu. Jednak wśród nielicznych kibiców można było spotkać prawdziwych pasjonatów.
Adam Małysz był niepowtarzalny. Kamil, myślę, że również tworzy swoją piękną, wspaniałą karierę sportową i jemu teraz kibicujemy.
Urodziłem się 27.03.44 w Nowym Bystrym, prawda, no w 66 roku ożeniłem się w Murzasichlu, żona była nauczycielką, pracowałem jako elektryk przez 15 lat, a później różnymi sprawami się zajmowałem takimi.
W 1975 roku po raz pierwszy został wybrany na sołtysa. Pełnił tę funkcję przez 22 lata. Trudne były to czasy. Łatwiej było namówić ludzi do pracy niż zdobyć pieniądze.
Chodziłem po domach i prosiłem, słuchajcie, przynajmniej na 2 godziny przyjdźcie. No, Do drugiego domu, niekoniecznie na cały dzień, ale przynajmniej 2-3 godziny. No i tak się to odbywało. Dużo by było, że w niedzielę żeśmy też pracowali. To był biskup w tym, Wojtyła właściwie był w Poroninie, to żeśmy pojechali z delegacją po dyspensę, prawda? No i powiedział, na taki cel to pracujcie, do kościoła idźcie i pracujcie.
Przez parę lat pracował w Austrii. Do domu mógł przyjeżdżać co 2 tygodnie. Po przejściu na emeryturę ponownie poświęcił się pracy społecznej.
Dłużej człowiek pożyje, jeżeli będzie miał zajęcie jakieś, prawda, no kontakt z ludźmi, prawda, jest bezpośredni.
Ma dwóch wnuków. To między innymi dla nich pracuje na rzecz wsi. Ostatnio pracuje nad nowym projektem.
Na zebraniu właśnie wyszła taka inicjatywa, żeby u nas w Murzaświchlu zrobić trasę biegową narciarską i przymierzamy się do tego.
Jeśli wygra w naszym plebiscycie, nagrodę przeznaczy właśnie na realizację tego projektu.